Naddniestrze to separatystyczne państwo w Europie Wschodniej, położone między Republiką Mołdawii a Ukrainą. Kraj ten liczy około pół miliona mieszkańców, a jego powierzchnia jest około 1,5 raza większa od powierzchni kraju Saary. Region ten jest wspierany wyłącznie przez Rosję, dlatego też zgodnie z prawem międzynarodowym nadal jest uważany za część Republiki Mołdawii, mimo że uważa się za niezależny. Ale dlaczego to separatystyczne państwo, które nie jest uznawane przez prawo międzynarodowe, istnieje w środku Europy Wschodniej? Jednym z powodów konfliktu z Republiką Mołdawii jest skład grup ludności. Chociaż Mołdawianie nadal stanowią największą grupę ludności, wynoszącą niecałe 32%, ich udział już znacznie się zmniejszył. Rosjanie stanowią obecnie drugą co do wielkości grupę ludności z udziałem wynoszącym 30%, dlatego też język rosyjski jest obecnie używany częściej niż mołdawski, zwłaszcza w miastach. Wielu Ukraińców, którzy stanowią prawie 29% populacji, również mieszka w Naddniestrzu. Spotykają się tu zatem trzy różne grupy ludności, co niekoniecznie upraszcza sytuację. W czasach sowieckich Naddniestrze było częścią Republiki Mołdawii. Jednak gdy Związek Radziecki upadł, Naddniestrze nie chciało pozostać częścią Republiki Mołdawii ani zostać przyłączone do Ukrainy ze względu na różne grupy ludności, dlatego ogłosiło niepodległość w 1990 roku. W tym czasie wielu obywateli pragnęło również powrócić do Rosji jako następcy Związku Radzieckiego. Jednak Republika Mołdawii nie zaakceptowała secesji i rozpoczęła ofensywę wojskową w celu odzyskania separatystycznego regionu w marcu 1992 roku. Z drugiej strony Naddniestrze otrzymało wsparcie od rosyjskich i ukraińskich ochotników. Wojna, w której w walkach zginęło 585 osób, była stosunkowo krótka i zakończyła się w lipcu 1992 roku zawieszeniem broni podpisanym przez obie strony. Naddniestrze uzyskało faktyczną niepodległość, co oznaczało, że Republika Mołdawii nie mogła już sprawować suwerenności nad tym terytorium. Jednak Mołdawia nadal nie akceptuje secesji Naddniestrza i dlatego nadal dąży do reintegracji regionu. Aby monitorować pokój, Rosja stacjonowała tak zwane oddziały pokojowe w Naddniestrzu, które pozostają tam do dziś. Jednak obie strony przestrzegały zawieszenia broni od 1992 roku, co oznacza, że nie było dalszych działań wojennych, a zatem konflikt jest uważany za zamrożony. Negocjacje między obiema stronami odbywały się wielokrotnie w kolejnych dziesięcioleciach, ale nie doprowadziły jeszcze do żadnych rezultatów. W referendum w 2006 roku obywatele Naddniestrza również zagłosowali w 97% za utrzymaniem niepodległości, a następnie zjednoczeniem z Rosją. Z tego powodu zjednoczenie z Mołdawią jest bardzo mało prawdopodobne.
Jednak kraj ten nadal nie jest uznawany za niepodległe państwo przez żadnego członka Organizacji Narodów Zjednoczonych. Jedynymi krajami, które uznają Naddniestrze za niepodległy naród, są inne separatystyczne terytoria Abchazji, Górskiego Karabachu i Osetii Południowej, które same są terytoriami spornymi i nie są uznawane za niepodległe przez większość krajów. Niemniej jednak kraj ten ma własną konstytucję, rząd, wojsko, walutę, a także wydaje własne paszporty. Stolicą Naddniestrza jest Tyraspol, liczący około 130 tysięcy mieszkańców. Miasto wydaje się częściowo tkwić w innym czasie. Ze swoimi posągami Lenina i sowiecką architekturą miasto wygląda jak relikt Związku Radzieckiego. Od czasu uzyskania niepodległości 30 lat temu miasto zostało również dotknięte silnym eksodusem. Ze względu na bardzo słabe perspektywy ekonomiczne, co najmniej 1/3 mieszkańców wyemigrowała. Płace w Naddniestrzu są nawet niższe niż w Republice Mołdawii, która jest uważana za najbiedniejszy kraj w Europie. W kontekście gospodarki należy również wspomnieć o firmie Szeryf. W 2020 roku sama firma odpowiadała za 60% całkowitej produkcji gospodarczej regionu. Ze względu na tę potęgę firma ma duży wpływ na politykę i zawsze mówi się o korupcji i praniu pieniędzy. Region nadal znajduje się pod silnym wpływem Rosji, dlatego nadal stacjonuje tam około 1200 do 1500 rosyjskich żołnierzy. Podobnie jak w ukraińskich regionach Doniecka i Ługańska, które również mają dużą rosyjskojęzyczną populację, Rosja postrzega siebie jako siłę ochronną w tych regionach.